Szanowni Państwo, wielu z Was pyta się, kto po wojnie dał Panu na imię Adolf. Otóż nadszedł, myślę, czas, aby Wam to wszystko wyjaśnić i żebyście to wszystko zrozumieli. Tak na spokojnie. Szanowni Państwo, urodziłem się, żyłem tydzień i umarłem. I co robić z umarłym dzieckiem? No matka mówi tak. No trzeba go chociaż ochrzcić, żeby mu krzyżyk postawić na grobie. Poszła do księdza, tam gdzie się urodziłem. Ksiądz mi trupa nie będzie chrzcił. Więc co zrobiła? Pojechała do Oleśnicy, miasta powiatowego. Tam jeszcze był niemiecki ksiądz. Weszła do tego księdza i mówi, jaka jest sytuacja. Że trzeba dziecko ochrzcić i tak dalej. No i ksiądz niemiecki wziął niemiecki, jeszcze na niemieckim dokumencie mam, że w dniu takim a takim ochrzciłem chore dziecko. Na imię nadano mu Adolf, a ojciec mówi i Edward. Czyli ja tak naprawdę jestem Adolf Edward. Adolf dał mi niemiecki ksiądz, gdyż polski ksiądz nie chciał mnie ochrzcić. Po prostu gdzie już ponoć nie żyłem. Ale z tego, co się stało w kościele, szanowni państwo, mogę wam powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Ja to wszystko po prostu pamiętam. Pamiętam, że byłem po tamtej stronie. I z chwilą, jak zaczęto mi polewać głowę wodą, po prostu obudziłem się i zacząłem drzeć mordę w kościele. Wszyscy oczywiście się bardzo zdziwili. No i mama przywiozła mnie do domu żywego. I w taki sposób dostałem imię Adolf, gdyż Adolf otrzymałem od księdza niemieckiego. Niemiecki ksiądz mnie po prostu ochrzcił, bo jeszcze byli księża niemieccy. Dlatego dostałem to imię i może dzięki temu po prostu żyję. Bo gdyby mnie nie ochrzczono, a zakopano, to by mnie po prostu na tym świecie nie było. Dziwne jest to, że ja pamiętam, dokładnie pamiętam jako noworodek, co było po tamtej stronie. Ale nie będę wam mówił, bo powiecie, że czaruję albo że zalewam wodę, gdyż to nie jest takie istotne. Natomiast wiem jedno, że jak mój syn się urodził, też dałem mu Adolf. I też jest Adolf Junior. Adolf Kudlinski Junior. Chłop jak dąb. No i trzeba go w końcu troszeczkę zaprzągnąć do pracy, gdyż ja sam nie będę cały czas was instruował. Całe życie go uczyłem, jak przechowywać, jak kombinować, jak po prostu robić pracę taką jak preppering. Ma też pełne piwnice, pełne spichlerze wszystkiego, zboża, mąki, kaszy, ryżu. No jest dobry, samochód ciągle zatankowany, ale teraz zbliża się wiosna i chciałbym, żeby junior troszeczkę z wami popracował, chociaż dlatego, żeby mnie trochę odciążyć, gdyż ja mam tych spraw, wiecie, policyjno-prokuratorsko-sądowych tyle, że po prostu, no, Czasami brakuje mi na wszystko czasu, a on tematy, które chciałbym, żeby załatwił, po prostu załatwi tak, jakbym ja sam to zrobił. Możecie być pewni. Jest może bardziej skoordynowany, bardziej układny, bardziej elegancki. No ja jestem taki, jaki jestem, jakiego znacie mnie od paru lat. Ale myślę, że on ma też wiedzę, może czasami większą, gdyż dzieci są mądrzejsze od przykładowo rodziców, gdyż zna parę języków, a ja znam tylko z biedą 3. Szanowni Państwo, powiem Wam, jakie tematy będzie synek omawiał. Otóż junior będzie omawiał następujące tematy, które winny być omówione teraz wiosną, bo to jest najważniejsze. Będzie mówił o zdrowiu, jakie rośliny warto mieć wokół siebie. To jest bardzo istotne. Czym obsadzić posesję? Mieszkacie gdzieś. Te rośliny muszą działać zdrowotnie na was, a nie tylko odposadzić sobie trawę, posiejecie, podlewacie i cieszycie się, że macie trawę. Nie. Roślina musi być taka, którą można posadzić, ma sprawiać przyjemność i macie się jeszcze obowiązek tą rośliną wyleczyć, bo takie rośliny muszą być. Drugi temat, szanowni państwo, powie wam synek o jednej rzeczy. O lawendzie. Dlaczego warto obsadzić lawendą całą posesję i co z tą lawendą można zrobić? To jest właśnie sztuka. Później taki temat mu też zleciłem, aby po prostu upiekł ciastka takie, które będą miały długą trwałość i dawały dużo energii. Zjecie 3-4 ciastka i jesteście nabombani jak jasna cholera. Następny temat to będą szybkie i zdrowe bułki, bo ktoś tam z naszych internautów pytał się, jak zrobić bułki bez polepszaczy na śniadanie. On to zrobi, bo go tego nauczyłem. Później, jak zrobić, teraz wiosna się, szanowni państwo, zbliża. Mamy wszyscy warzywa, mamy wszyscy różnego rodzaju roślinki. Jak zrobić ekologiczne opryski? On wam pokaże, jak zrobić oprysk, żeby opryskać, żeby roślinki po prostu nie chorowały. Później, jak zadbać o trawnik na zimę. Też się tego dowiecie. Później macie, co każdy z preppersów winien mieć, jak wychodzi z domu. To jest bardzo istotne. On wam wszystko włoży do głowy. Pamiętajcie, żebyście się stosowali do tego, gdyż to czasami może wam uratować życie. I moja teściowa była z Wilna, powiem wam. I ta teściowa robiła świetną surówkę. Tą surówkę jak zjecie, to będziecie mieć takiego powera, jakiego żeście nigdy nie mieli. Także też to wam powiem. Później jeszcze zrobię wam pieróg inny niż wszystkie, jakie znacie. Idealny na wyjazdy. Co to za pieróg? Ja sam tego nie wiem, gdyż ja czasami też się od niego muszę uczyć, gdyż wiecie, mój umysł czasami <laughs> pracuje już na zwolnionych obrotach, Jak się ma 7 dych, a młodzi jednak idą ciągle do przodu. Ale są to wszystko rzeczy, które dotyczą preppersów, które dotyczą przetrwania. I w tym kierunku kanał cały czas idzie. Tym, że się zmieni tylko osoba, czyli będzie Adolf Junior. Zapraszam, oglądajcie i zastanawiajcie się, czy mówi dobrze, czy źle. Nie krytykujcie go za bardzo, gdyż on no, jest młody jeszcze chłopak, no nie będzie wszystko może tak idealnie mówił, był tak pewny, jak ja jestem pewny przez siebie. No on będzie starał się troszeczkę iść z duchem czasu, a ja jestem tym starym rzęchem, który mówi tak, jak kiedyś było. On będzie mówił tak, jak winniśmy teraz funkcjonować. Także, szanowni państwo, słuchajcie i notujcie, bo to może się wam przydać. Dziękuję bardzo.